Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja jestem Dominika i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym przetestujemy sobie wspólnie kosmetyki od Oli Sosfy we współpracy z Everybody London. Proszę Państwa, muszę zacząć ten temat od tego, że czy Wam się podoba to, jak to teraz wygląda. Kupiliśmy z Natalią nowe biurko, przy którym właśnie nagrywam, jest mi o wiele lepiej, plus mam super krzesło, więc jest mi o wiele lepiej nagrywać, bo po prostu mogę, wiecie, być cały czas w ruchu, jestem taka żywsza od razu i jest fajnie. Dodatkowo zepsuła mi się lampa i kupiłam żarówkę kolorową i dzięki temu mamy teraz takie tło. Ja wiem, że to może w nagraniu tak średnio widać, natomiast coś tam widać i coś się z tyłu dzieje, więc w każdym razie dajcie mi znać, co uważacie o gdzieś tam nowej scenografii. Oczywiście chciałabym też na nią podpracować, żeby tam może na tej komodzie coś było bardziej się działo, może żebyśmy nagrywali bardziej w tą stronę, żeby tą komodę było widać. Jeszcze nie wiem. Natomiast dajcie znać, co sądzicie o nowej scenografii i czy podoba Wam się to, jak jest. Proszę Państwa, Ola Sosfa jest bardzo popularną osobistością i influencerką w świecie beauty, na pewno. Jeżeli siedzicie troszeczkę bardziej w świecie makijażowym, to pewnie orientujecie się, że już jakiś czas temu Ola Sosfa wypuściła razem z marką Everybody London wielki set i w ogóle masę różnych kolorów tintów, a w zasadzie takich błyszczykotintów, które były bardzo mocno porównywalne do Rhode i podobno nawet były lepsze. Szczerze powiedziawszy, powiem Wam szczerze, że ja osobiście nie testowałam ani tych błyszczyków z Rhode, ani tych od Everybody London. Głównie jest to z tego powodu, że w ostatnim czasie, w ostatnich latach prawie w ogóle nie używam błyszczyków. Raczej opiewam się na pomadkach i to jest zdecydowanie to, co uwielbiam. Błyszczyki raczej to jest rzecz, którą rzadko wybieram. Nie wiem dlaczego, po prostu i mam ich bardzo mało i używam ich bardzo mało, dlatego nie chcę po prostu ich kupować i zbierać. Później Ola razem z tą marką wypuściła em, róż, taki cień, który ja na przykład osobiście bardzo uwielbiam jako rozświetlacz i e, wypuściła też chyba jeden nowy kolor e, błyszczyków i generalnie konturówki. E, ja test tych produktów nagrywałam Wam na Instagramie, więc jak chcecie zobaczyć, to zerknijcie tam. Natomiast dosłownie parę dni temu, ja to nagrywam w czwartek, Wy ten film widzicie w piątek, a ta kolekcja wyszła we wtorek. Więc jest to mega świeża sprawa. Ola wypuściła swoją pierwszą autorską kolekcję razem z marką Everybody London. A ja jestem po to, aby dzisiaj to wszystko przetestować i Wam zrecenzować. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Który mam na sobie, to jest właśnie ten makijaż, którego klipy, urywki i podczas jego robienia będziecie widzieli w tle, a ja opowiem Wam i będę opowiadała o wszystkich kosmetykach. Zanim przejdziemy do produktów, które ja mam i które użyłam i tak dalej, chciałabym Wam opowiedzieć o produkcie, całym jednym, którego, a w zasadzie dwóch, których nie kupiłam. W kolekcji znajdują się dwa bronzery. Jednego nie kupiłam głównie z tego względu, że one oba są po prostu w ciepłych odcieniach. Jeden jest po prostu trochę jaśniejszy, drugi jest trochę ciemniejszy. Stwierdziłam, że nie będę kupowała tego jaśniejszego, bo ja lubię mieć mocno zaznaczone policzki i patrząc przez to, że ja mam też ciemne brwi i ciemne włosy, To u mnie ciemniejsze bronzery, mimo tego, że jestem dosyć blada, ciemne bronzery wypadają u mnie o wiele lepiej, dlatego zamówiłam tylko ciemne. I produktem, którego też nie kupiłam, był błyszczyk i jest to z dwóch powodów. Pierwszy dlatego, że tak jak wcześniej Wam mówiłam, ostatnio w ogóle nie używam błyszczyków, dlatego to był główny powód, dla którego nie kupiłam błyszczyka. A drugi powód był taki, że błyszczyk, który wypuściła Ola w tej kolekcji, jest błyszczykiem przezroczystym. Nie mam kompletnie potrzeb, nie mam kompletnie, wiecie, zastosowań do bezbarwnego błyszczyka w mojej toaletce, ponieważ już jeden mam i ten mi absolutnie wystarcza. Pierwszym produktem, który chcę Wam pokazać, który ja kupiłam i e, też użyłam go jako pierwszego w moim makijażu, jest bronzer. Jest to bronzer w kremie w odcieniu medium. W ogóle, czy możemy jeszcze sekundę pogadać o estetyce tych opakowań? One wszystkie są takie beżowe, takie brązowe, nie wiem, puszek jest brązowy, wszystko jest takie brązowe i to jest tak piękne i takie estetyczne. I ja po prostu w tych opakowaniach widzę Olę i jej estetyczny vibe. Bronzera użyłam na początku, zaczęłam od nakładania go pędzelkiem. E, mimo że wszystko wyglądało super, to ja nie lubię nakładać bronzerów w kremie pędzelkiem. Nie wiem czemu, po prostu nie lubię. E, dlatego nałożyłam go tak naprawdę pędzelkiem, bardzo delikatnie roztarłam i zaczęłam e, dokładać i w zasadzie wyklepywywać wszystko gąbką. Słuchajcie, ten bronzer i w ogóle te produkty do konturowania, już trochę zaspoilerowałam, ale dobra, są naprawdę niesamowite. One mają tak maślaną i taką komfortową konsystencję, że to jest niesamowite. Najbardziej taki maślany produkt, jakie, w ogóle najbardziej maślane produkty i takie, wiecie, masełkowe, e, jeśli chodzi o konturowanie, jakie znam, to jest na pewno Rare Beauty. Mówiłam Wam o tym zresztą w którymś filmie. Rare Beauty i Mario. Mario, ja uważam, że to jest trochę inna liga, dlatego że Mario to jest w zasadzie taki balsam do konturowania, yy, więc to akurat bym trochę odjęła z naszego rankingu. Natomiast najbardziej taki masełkowy produkt, jaki znam, jest masełko... Jest bronzer od Rare Beauty, ten w sticku. I właśnie ten bronzer od Olki bardzo przypomina mi konsystencją ten bronzer od Rare. No konsystencja jest niesamowita i w ogóle możliwość nakładania czegoś tak masełkowatego na swoją twarz jest po prostu niesamowite. E, macie wrażenie też, jeśli chodzi w ogóle o wklepywanie i o to, jak funkcjonuje, jak się pracuje z tym produktem, e, mam wrażenie, że on sam się wklepuje. I tak naprawdę ja nakładając go yy, gąbką, na nie miałam z nim absolutnie żadnego problemu. Jedyne co, to to, że ten produkt ma dosyć słaby pigment, ale wiem o tym i oglądałam uważnie Instastory Oli po wypuszczeniu tej kolekcji. Ola mówiła, że bronzer i w ogóle produkty do konturowania są tak stworzone, aby można było budować ich krycie. Więc oznacza to, że to nie jest, wiecie, jak te wszystkie na przykład róże z Rare, już bardzo popularne te takie w płynie, że nałożycie jedną kropeczkę i macie po prostu na całą twarz i one są tak mocno napigmentowane, tylko właśnie ten pigment jest trochę niższy, abyśmy mogli sobie budować to krycie i generalnie tą, wiecie, tą, ten kolor i tak dalej. I ja to zdecydowanie odczułam, ponieważ po pierwszej warstwie, gdy nałożyłam ten bronzer, wyglądał on przepięknie, natomiast ten kolor był dla mnie za delikatny, dlatego dołożyłam jeszcze jedną, dwie warstwy, dopóki mi nie podpasował w stu procentach i to był strzał w dziesiątkę. Tak jak mówiłam, bronzer ma niesamowitą konsystencję, Jest naprawdę super pod względem jakościowym i naprawdę ma niesamowitą konsystencję. Jak jak mówiłam, ten bronzer występuje również w odcieniu light. Oba te kolory są w taką bardziej ciepłą stronę, nie ma żadnego chłodnego koloru. Dla mnie jest to osobiście w zasadzie ani plus, ani minus, bo ja używam i chłodnych, i ciepłych bronzerów i w takich, i w takich czuję się dobrze. Natomiast jak potrzebujecie chłodnego bronzera, to nie jest niestety to. Jest odcień light, on się różni tym, że jest po prostu jaśniejszy. Ja jestem mega zadowolona z tego bronzera, bardzo dobrze mi się z nim pracuje i jestem pewna, że zagości na stałe w moich kosmetykach. Proszę Państwa, czy ja muszę mówić, że jestem królową czego? Powiedzcie to. Jestem królową róży. A to, że jestem królową róży, oznacza to, że każdy róż, jaki zobaczę w sklepie, którego jeszcze nie mam, bardzo chciałabym przetestować. Dlatego jak ja zobaczyłam, że Olka wypuściła dwa róże, no co innego mogłam zrobić, jak ich nie kupić, tak? Hello! Pierwszy z róży, o którym chcę z Wami pogadać, jest w pięknym kolorze, odcień cherry on top. Również jest to róż w kremie. Ten róż ma przepiękny, taki bardzo kobiecy, dziewczęcy kolor, taki mega różowy, no jest przepiękny. Jeśli chodzi o ten róż, ja nałożyłam go sobie na, jedną, na jeden mój policzek, ponieważ na drugim chciałam przetestować drugi kolor. Zaczęłam od nakładania tego różu pędzlem i to też y, generalnie przy używaniu y, róży na mokro i generalnie produktów na mokro pędzlem macie pewność, że pigment będzie mocniejszy i tutaj również była taka sama sytuacja. Ten kolor był o wiele mocniejszy, natomiast postanowiłam wyklepać go sobie gąbką. Pigment trochę na tym utracił, oczywiście, że tak, natomiast i tak ten pigment był bardzo spoko. Mimo wszystko jestem w stanie powiedzieć, że używałam bardziej napigmentowany róż, jeśli chodzi o tego gdzieś tam, wiecie, typu i rodzaju produkty. Używałam bardziej napigmentowanych róży, natomiast ten pigment, który mam aktualnie, i tak mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o ten konkretny kolor. Konsystencja i wszystko, co, wiecie, jest w otoczce produktu o nazwie kremowy, e, zgadza się dokładnie z tym bronzerem. Jest tak samo masełkowaty, co jest mua, niesamowite. I tak samo świetnie się wklepuje, więc to jest na pewno mega duży plus. Jest bardzo komfortowy, przyjemny i wydaje mi się, że to będzie świetna opcja na co dzień. No i tak samo jak w przypadku bronzera. Produkt możecie sobie budować krycie. Zauważyłam to bez żadnego problemu, dołożyłam sobie drugą, trzecią warstwę i wszystko wyglądało rewelacyjnie. Natomiast drugi kolor, mówimy tutaj o Peachy Pie. Jest to przepiękny, taki brzoskwiniowy, taki lekko pomarańczowy kolor, który moim zdaniem wygląda fenomenalnie. Ja uwielbiam tego typu róże, uważam, że one są mega kreatywne i wiecie, takie inne i bardzo mi się to podoba. No jest przepiękny ten kolor. Jego natomiast nałożyłam sobie na drugi mój policzek. Zaczęłam od nakładania go pędzlem, już takim bardziej zbitym, takim, którym najbardziej lubię nakładać róże i muszę Wam powiedzieć, że pigment był taki, że aż mnie zszokował. Nie wiem, czy jest to kwestia tego, że nało- nałożyłam ten produkt innym pędzlem, podejrzewam, że tak, czy jakikolwiek inny powód, czy dlatego, że ten brąz, czy ten róż ma taki kolor. Natomiast ten kolor mnie przygniótł, po prostu Po prostu nałożyłam go prawdopodobnie też troszeczkę za dużo i y, musiałam to trochę ratować korektorem, ale wszystko się naprawiło, więc git. Co tu mam dużo mówić? Jeśli chodzi o pigment, e, wydaje mi się, tak jak mówię, że to jest moja wina, nie wina produktu, tylko moja wina, więc tu e, weźmy uwagę na to. Ale jeśli chodzi o pigment, jest on bardzo dobry i też można go na spokojnie budować. A jeśli chodzi o konsystencję, jest tak samo jak w przypadku dwóch poprzednich produktów. Jest masełkowy, mega plus, bo nakłada się to mega przyjemnie i, i mega dobrze się z tym pracuje. No jeśli chodzi o blend, jest idealny. Wszystko się pięknie wyklepuje. Jeżeli przesadzicie tak jak ja, nałóżcie, nałóżcie tutaj troszeczkę korektora, tu, tu i wszystko jest totalnie w porządeczku. Więc generalnie produkty do konturowania moim zdaniem są totalnym topem i w ogóle hitem tej kolekcji i coś, co naprawdę bardzo polecam, bo wydaje mi się, że tego typu konsystencji w drogerii nie znajdziecie, więc to jest mega spoko. Ja oczywiście jakby używałam już takich konsystencji, nie? Takich masełkowatych, natomiast to były konsystencje mimo wszystko marek takich, wiecie, wyższych z Sephory, na przykład Mario, Fenty, Rare i tak dalej, i tak dalej. Ale powiem Wam szczerze, że jak tak się cofam trochę w głowie gdzieś tam do jakichś drogeryjnych marek, nie kojarzę takich produktów z drogerii, więc to jest duży plus. Kolejnym produktem z tej kolekcji, o której chciałabym z Wami pogadać, jest puder. Ten puder to jest największy dramat tej kolekcji. Myślicie, że ja pewnie bez powodu siedzę, tak, siedzę taka świecąca się, prawda? Nie, kochani. Nie. Ja siedzę taka cała świecąca i wyglądam po prostu, świecę się jak psu jajca. Dlaczego? Żeby pokazać wam, jak do dupy jest ten puder. Sorry, po prostu przepraszam, ale nie da się inaczej. Idę właśnie po puder się przypudrować, bo mam dosyć patrzenia w podglądzie, jak wyglądam. Zaraz to zrobię. Jeśli chodzi o puder, puder z nazwy ma być wygładzającym pudrem. Ola też w swoich storiesach, jeśli chodzi o ten puder, mówiła, że jest to najbardziej wygładzający, wygładzający puder, jaki ona zna. Dla mnie personalnie najbardziej wygładzającym pudrem, jaki znam, jest e, Huda. No i nie ukrywam, że jak usłyszałam, w jakich superlatywach Ola mówi o tym pudrze, byłam święcie przekonana, że to będzie bardzo dobry zamiennik Hudy. Nic bardziej mylnego! Nałożyłam ten puder puszkiem, który był również do kupienia w tej kolekcji. Kupiłam go i powiem Wam szczerze, że nie będę też robiła o nim osobnej recenzji, dlatego że ten puszek jest jak każdy inny puszek. Znaczy jest bardzo miły i spoko, ale jest jak każdy inny puszek. Nałożyłam ten puder puszkiem, tak jak Ola zresztą mówiła na Instastory w swoim tutorialu. Mówiła, aby wziąć puder na puszek, odbić trochę o rękę, żeby nie nałożyć sobie takiej, wiecie, dużej ilości na twarz. No i nakładać na twarz. Na samym początku ten puder nałożyłam na brodę i rzeczywiście ta broda stała się taka matowa, taka wygładzona, więc od razu się podjarałam i mówię sobie, o kurde, chyba jest dobrze. Natomiast im dalej w las, tym gorzej. To, co ten puder zrobił z moją skórą i to, jak ściastkował mój podkład i mój korektor, który jest moim zaufanym pudrem i korektorem. Ja dlatego jestem nieprzypudrowana i dlatego ja wyglądam tak, bo istotne jest też to, aby zaznaczyć, ja mam cerę tłustą i jakby ja mam świadomość tego, że ja się wyświecam szybko, ale mój makijaż aktualnie wygląda, jakbym miała go na sobie spokojnie z dziesięć godzin. A wiecie, ile go mam? trzy godziny.
Trzy godziny! Ja mam na sobie ten makijaż trzy godziny, a moja strefa pod oczami, w której ten korektor w ogóle się nie utrwalił tak naprawdę tym pudrem ee, i on wszedł sobie w te zmarszczki, że po prostu, no I can't, no, no nie po prostu, no nie mogę. Jeśli chodzi o wygładzenie, nie zauważyłam go wcale. Mój nos też, jeśli chodzi o moje pory na nosie, po tym pudrze wyglądały tragicznie, po prostu każdy konkretny por <laughs> został podkreślony. I naprawdę mam wrażenie, że ten puder więcej podkreśla niedoskonałości niż właśnie daje plusów. Wydaje mi się, im dłużej go mam na twarzy, wydaje mi się, że to jest idealny puder dla osoby, która nie ma za dużo problemów z cerą i generalnie, wiecie, nie ma ani wyprysków, nie ma też skóry tłustej jakoś mocno, e, ani nie ma też nie wiadomo jak rozszerzonych porów i wydaje mi się, że do takiej, dla takiej osoby ten puder będzie perfekcyjny. Natomiast dla takiej trochę problematycznej skóry jak moja, it wasn't it. Dla mnie ten puder personalnie jest katastrofą tej kolekcji, bo moja skóra wygląda strasznie yy, i wyglądała strasznie po zrobieniu makijażu i teraz po tych trzech godzinach, bo po prostu, no wygląda źle, no słuchaj, no, kochani, no. Nie dość, że ta skóra jest, no straszna, bo ona wygląda po prostu jakbym ten podkład miała już piętnaście godzin, to jeszcze dodatkowo się świecę, jak psu jajca po prostu. I mam dość tego. I wiecie, co jest najlepsze? Że gdyby nie ten puder i gdyby nie, nie ta sytuacja, to tak naprawdę ja bym była zdolna siedzieć w tym makijażu do nocy, do, do wieczora, aby sprawdzić trwałość, na przykład pudru, e, czy coś w ten deseń, ale jestem tak już zmęczona, siedzę w tym makijażu trzy godziny, jestem już tak zmęczona tym, jak moja twarz wygląda i tym, że jak co, gdzie się nie dotknę, to mam wrażenie, że ja mam po prostu nieprzypudrowaną skórę, bo gdzie się nie dotknę, to wszystko się klei. No to po prostu, że ja idę to zmyć. Zaraz jak skończę to nagrywać, to ja idę to zmyć. Włączyło mi się nagrywanie i dopiero teraz zobaczyłam, że wtedy było strasznie ciemno, za co was bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że nie wpłynęło to źle na jakość oglądania. Wracając do tematu pudru, zdecydowanie nie kupiłam go ponownie. Ten puder mam wrażenie, że robi najgorsze, co można. I właśnie dlatego specjalnie się nie przypudrowałam, aby pokazać wam, jak się świecę po trzech godzinach. Dlatego w końcu przyszedł piękny moment, przypudruję się. Czyż nie lepiej? Ale przestańmy się przejmować i przejdźmy sobie do paletki cieni. Ola wypuściła również taką paletkę cieni z czteroma cieniami. Trzy z nich są matowe, jeden jest taki właśnie beżowy, taki na całą powiekę. Taki mm, brązik, który bardzo delikatnie wpada w takie, ma takie różowe podtony. Czarny kolor, czarny, ale taki w sumie brązowy i taki błysk. Ola też mówiła, że ta paletka jest idealna do tego, aby mieć ją gdzieś, wiecie, w torebce, w razie potrzeby poprawić sobie makijaż i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o moje odczucia co do tej paletki, zacznę rozmowę od matów. Jeśli chodzi o maty, powiem Wam szczerze, że ja mam takie wrażenie, że te cienie są strasznie suche. I jeżeli mieliście kiedykolwiek cienie od Makeup Revolution, a potem dotknęliście jakichś droższych na przykład cieni, nie wiem, załóżmy z Anastazji Beverly Hills i wiecie, że one są na przykład takie bardziej mokre i takie, wiecie, takie, no czuć różnicę w konsystencji, to zdecydowanie Makeup Revolution na przykład wypada przy tym bardzo sucho. I tak samo jest z tymi cieniami. One wypadają na, na oczach bardzo sucho. One też nie mają jakiegoś super pigmentu. Ten pigment jest taki okej, jakby wiecie, bez szału, nie ma nic ciekawego. I powiem Wam szczerze, że gdyby nie, gdyby nie nazwisko Oli na tym i testowanie tej kolekcji, w życiu bym sobie tej paletki nie zamówiła. Tak jak mówiłam, z matami nie ma nic ciekawego, są to zwykłe, suche cienie. Dla mnie nic kompletnie porywa, porywającego. Mam o wiele lepsze cienie, nawet jeśli chodzi o takie maty, to maty i takie, wiecie, naturalne kolorki, to o wiele bardziej wolę paletę od Makeup by Mario. Wiem, że różnica w cenie jest ogromna, ale porównując do tej palety idzie też za tym jakość, jeśli chodzi o tą cenę. Mm, więc tutaj średnio, e, średnio mi się nakładało te dwa cienie, w sensie ten jakby bez szału, on po prostu tak normalny cień matowy, ten e, nakładał się sucho i tyle. A jeśli chodzi o ten ciemny cień, zrobiłam sobie nim kreskę e, i w zasadzie na początku myślałam, że y, trochę słabo, jeśli chodzi o to, że on nie wychodzi tak czarno na oczach i potrzebowałam dużo warstw, żeby uzyskać tak ciemny kolor, jaki mam teraz. Mimo tego, że to nie jest czarny, tylko to jest taki brąz, ale teraz jak się w zasadzie przyglądam, to to jest w zasadzie taki brązo-czarny kolor, ale mimo wszystko i tak czy siak uważam, że ten kolor powinien wypadać trochę mocniej na powiece i ten pigment jest zdecydowanie za mały. No i teoretycznie ten pigment możecie budować, bo ja też tak robiłam, natomiast problem wtedy pojawia się ten, że cień się bardzo osypuje. E, dzięki Bogu udało mi się to domyć, e, natomiast no jednak cień się bardzo osypuje. A jeśli chodzi o ten błysk, jest on przepiękny, jakby sam kolor i same drobinki, wszystko jest przepiękne. Natomiast mam wrażenie, że on bardzo dziwnie się przykleja do powieki, bo bardzo dziwnie mi się go przyklejało. On miałam wrażenie, że właśnie nie przyklejał się tak do końca. E, mimo że wygląda przepięknie, to potrzebowałam bardzo dużo warstw, żeby nałożyć go i uzyskać takim, jak jest, bo po prostu dziwnie się przyklejał. Nie jestem w stanie wam opisać, co mam na myśli. Zazwyczaj w tych błyskach jest tak, że po prostu, wiecie, kładziecie oko, jakby, wiecie, kładziecie palca i już jest odbite. A tu musiałam tego palca przyłożyć parę razy, żeby to w ogóle się przykleiło. No i nałożyłam też ten produkt jako rozświetlacz i tu w ogóle nie polecam, masakra, ponieważ bardzo on się przykleja rzeczywiście, przykleja się do mokrego podkładu, ponieważ używałam puder, który nie do końca mnie zmatowił, więc mimo wszystko tą strefę miałam bardzo, bardzo mokrą jeszcze od podkładu. No i przykleił się bez problemu, ale jak się przykleił, to nie dało się go w ogóle palcem już rozblendować, tylko po prostu gdzieś tam, wiecie, poszurałam trochę w prawo, lewo, no i niby wyszło, ale widzę, że podkład delikatnie spod spodu jest zdarty. No wiem, że to jest cień, więc nie ma obowiązku działać jako rozświetlacz, natomiast większość cieni jednak tak działa, że jak działa jako cień, to działa też jako rozświetlacz. No tu niestety mi się do tego nie sprawdził. Generalnie nie uważam, żeby była tragiczna ta paletka, bo na pewno komuś się ona spodoba i komuś też taka sucha konsystencja cieni odpowiada. Ten błysk też zresztą jest bardzo suchy. Myślę, że znajdzie się taka osoba, której ta paletka będzie odpowiadała i będzie z niej zadowolona. Natomiast ja personalnie nie jestem zadowolona i raczej ponownie bym jej nie kupiła, tym bardziej, że mam odniesienie do innych cieni, nawet drogeryjnych nawet drogeryjnych, które są o wiele lepszej jakości. Ostatni produkt, do którego chciałabym sobie razem z Wami przejść, jest mgiełka. Jest mgiełka um, również od Olki Setting Spray. Ja w ogóle kocham to opakowanie, ono jest przepiękne, takie beżowe, a tu jest takie przezroczyste. Opakowanie w ogóle i sam atomizer bardzo jest podobny do mgiełki od Anastazji, ponieważ ją posiadam i wiem, że jest bardzo podobna i też ma taką butelkę i też jakby wiecie, jest taki aplikator, że jakby tak się przekręca. Jeśli chodzi o jakość tej mgiełki, nie jestem Wam w stanie nic powiedzieć, głównie dlatego, że ten puder tak bardzo nie wytrwał u mnie, jeśli chodzi o jakość, że bardzo ciężko jest mi ocenić, co zrobiła mgiełka. Yy, nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy ona zdjęła pudrowość, bo po prostu tej pudrowości na twarzy nie miałam. Bardzo ciężko jest mi powiedzieć coś a propos tej mgiełki i wydaje mi się, że na razie odpuszczę sobie jej recenzowanie yy, i opowiem więcej po prostu na Instastory, jak stestuję ją przy innych produktach, yy, które o wiele bardziej wolę. Na pewno na pierwsze słowo mogę powiedzieć to, że ma świetny atomizer, uwaga. Ma świetny atomizer, ma taką mgiełkę, która pięknie, tak bardzo orzeźwiająco pryska i tak macie ochotę po prostu się tym psikać i psikać w nieskończoność i też bardzo ładnie pachnie. Proszę Państwa, przebrnęliśmy sobie przez wszystkie kosmetyki, które ja przetestowałam. Ja Wam powiem, że jestem z tej kolekcji tak pół na pół zadowolona, bo na przykład jeżeli chodzi o puder, który jest kompletną katastrofą, czy cienie, które są dla mnie personalnie dosyć średnie, czy mgiełka, której no nie zauważyłam do końca jakby jakości, bo po prostu nie miałam za bardzo możliwości, niekoniecznie mi się sprawdziły. Natomiast moimi zdecydowanymi ulubieńcami z tej kolekcji są te produkty do konturowania i w ogóle do twarzy. One są po prostu niesamowite i to jest zdecydowanie jakość, którą ja czuję i to jest rzeczywiście, są to bardzo dobre produkty i fajnie też, że um, jeżeli obserwujecie Olę cały czas, bo ja na przykład obserwuję Olę i jakby jestem na bieżąco z jej contentem, to ja widzę ją w tych produktach i to jest na pewno super. Mimo wszystko uważam, że osoby, które nie mają w ogóle problemów z cerą i są bardzo takie luźne, jeśli chodzi o make-up, bo niewiele im trzeba, to myślę, że będą bardzo zadowolone z tej kolekcji. Ja Wam z tego miejsca bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że on się Wam podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, aby mój kanał zasubskrybować, aby być ze wszystkim na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie, kocham Was i widzimy się we wtorek. Pa, pa!